Dzień dobry Państwu. Dzień Żałoby Narodowej. Czy są jakieś powody, dla których powinniśmy przystąpić do tego Dnia Żałoby Narodowej, mimo że państwo nie ogłasza jej? Państwo mówi, że wszystko jest w porządku. 470 osób zgonów dziennie to nie jest na pewno również dla państwa w porządku. Ale to jest tylko wierzchołek góry lodowej, bo oficjalne dane mówią o zgonach w tym roku, w 2021, że umarło na COVID 54 tysiące Polaków. Jednak zgonów takich nadmiarowych, według danych GUS-u i według specjalistów, było prawie 90 tysięcy. A zatem to nie jest tylko tak, że codziennie, można powiedzieć, mamy 5 katastrof smoleńskich, ale codziennie może nie, ale jednak w całym roku mieliśmy prawie 10 katastrof porównywalnych do katastrofy promu Estonia, w którym zginęło 900 osób. To są liczby. Czy my mamy wyobraźnię, żeby to ogarnąć? Czy my mamy współczucia na tyle, żeby to ogarnąć? Konkret zawsze jest lepszy. Dla mnie osobiście największym konkretem jest konieczność pożegnania się z myślą o spotkaniu z Włodkiem, kolegą z dzieciństwa, z którym grałem w jednym amatorskim zespole awangardowym. Chciałbym powiedzieć, że on umarł na COVID, ale umarł także prawdopodobnie ze względu na to, że służba zdrowia, tak zwana służba zdrowia, czy też system opieki zdrowotnej po prostu nie wytrzymuje tego napięcia. Umarł wtedy, kiedy podłączano go do respiratora. To jest konkret. Innym konkretem jest moja powinowata, którą żegnałem na cmentarzu w ubiegłym roku. Chciałbym na koniec przeczytać krótki wiersz klasyczny Zbigniewa Herberta. Pan Cogito czyta gazetę. Na pierwszej stronie meldunki o zabiciu 120 żołnierzy. Wojna trwała długo. Można się przyzwyczaić.
Tuż obok doniesienie o sensacyjnej zbrodni z portretem mordercy. Oko pana Cogito przesuwa się obojętnie po żołnierskiej hekatombie, aby zagłębić się z lubością w opis codziennej makabry. 30-letni robotnik rolny pod wpływem nerwowej depresji zabił swą żonę i dwoje małych dzieci. Podano dokładnie przebieg morderstwa, położenie ciał i inne szczegóły. 120 poległych daremnie szukać na mapie. Zbyt wielka odległość pokrywa ich jak dżungla. Nie przemawiają do wyobraźni, jest ich za dużo. Cyfra 0 na końcu przemienia ich w abstrakcję. Temat do rozmyślania. Arytmetyka współczucia. Prawie 90 tysięcy zgonów nadmiarowych w Polsce w 2021 roku. Nie mamy powodów ogłaszania żałoby narodowej?